Hela?
Zbyszek?
Hela, czemu płaczesz?
Tak mi źle, Zbyszek.
Ale... Ale, ale Hela, dlaczego?
O, jestem taka o, samotna.
Ale, ale Hela, przecież ci mówiłem, że Pan Bóg cię kocha.
Nieprawda, kłamiesz.
A...
Ja wcale tego nie czuję.
Aha, Hela. Czekaj, dam ci chusteczkę, czekaj. Proszę.
Dziękuję. O. O.
Już dobrze?
Nie, bo nadal się czuję samotna i jeszcze mi kokardka z głowy spadła.
Hela, posłuchaj. No bo to jest tak, kojarzysz Adama i Ewę?
No. Nie.
No to było tak, że Adam i Ewa żyli z Panem Bogiem, tak?
Ach ty, to znam.
No i oni zjedli owoc, czyli zgrzeszyli. I przez to, że oni zgrzeszyli i że my grzeszymy, nie doświadczamy Pana Boga. Rozumiesz?
Nie.
Patrz, okłamałaś mamę na przykład, tak?
No może?
I to jest grzech, przez który nie doświadczasz Pana Boga, widzisz?
Hmm.
Ciężka sprawa, ale wiesz co?
I to, to co? Ja zgrzeszę i on już mnie nie kocha?
Chodź. Nie, nie, chodź, powiem ci sekret, chodź na dół, chodź, chodź, chodź.